Loving can hurt.
Kochani rodzice, mamo, tato, wydaje się, że tak niedawno byliśmy małymi dziećmi, Ewelinką i Grzesiem.
Loving can hurt sometimes,
To wy obserwowaliście nasze pierwsze kroki i słowa.
but it's the only thing that I know.
Opowiadaliście najpiękniejsze bajki na dobranoc. Byliście z nami zawsze, gdy odnosiliśmy małe i duże sukcesy.
When it gets hard, you know it can get
Wspieraliście, gdy nie wszystko nam się udawało.
Dzisiaj rozpoczynamy naszą nową, wspólną drogę, której początkiem byliście wy i wasza miłość.
hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive.
W tym niezwykłym dniu chcielibyśmy wam podziękować za wszystko, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata.
We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still.
Dziękujemy za beztroskie i radosne dzieciństwo.
So you can keep
Pamiętamy magię świątecznych chwil i najpiękniejsze prezenty, które w waszym imieniu przynosił święty Mikołaj.
inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes
W naszych wspomnieniach zawsze pozostaną wspaniałe urodziny i rodzinne spotkania.
ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul.
Dziękujemy za cudowne rodzeństwo, na które zawsze możemy liczyć.
And it's the only that I know.
Jesteśmy wdzięczni za przekazaną nam wiarę i wartości, dzięki którym wyrośliśmy na mądrych i odpowiedzialnych ludzi.
No, I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. Mm, and it's the only thing we take with us when we die. Mm, we keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still.
Dziękujemy, że wspieraliście nas w zdobywaniu wykształcenia oraz rozwijaniu zainteresowań.
Inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words
Doceniamy waszą ciężką pracę przez te wszystkie lata oraz miłość, która stała się dla nas wzorem do naśladowania.
inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home.
Wait for me to come home. Wait for me to come home. Wait for me to
Dziękuję Wam za niego, od dziś mojego męża, którego miłość i troska zaskakuje mnie każdego dnia.
me inside the necklace you got when you were
Dziękuję Wam za nią, od dziś moją żonę, za jej wyjątkową wrażliwość i dobroć.
be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby.
Nie ma słów, którymi moglibyśmy wyrazić, jak bardzo Was kochamy i jak jesteśmy Wam wdzięczni. Dziękujemy za to, że zawsze darzyliście nas zaufaniem, jesteście z nami i wspieracie jak nikt na świecie.
When I'm away,
Chcemy dzielić z Wami nasze radości i marzenia.
I will remember how you kissed me under the lamppost back on sixth
Wierzymy, że z Waszą pomocą, mądrymi radami i doświadczeniem pokonamy wszystkie trudności.
To dzięki Wam dzisiejszy dzień jest taki, jak go sobie wymarzyliśmy.
Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home.
Bardzo Was kochamy.